Ten ostatni posiłek. Jutro wszyscy umrzemy. Jutro się rozstaniemy. Na wieczny czas.
Siema, witajcie. Znowu jesteśmy w otoczeniu, które powinniście rozpoznawać, czyli w Bieszczadach. I będziemy dzisiaj gotować na ogniu w kociołku, który tam już wisi, za chwilę rozpalimy ogień. Ugotujemy sobie dzisiaj zupkę, takie flaczki z boczniaków. Dostałem boczniaki, tu już mam je pokrojone, przygotowane, więc z nich przygotujemy sobie zupkę boczniakową, takie flaczki a la boczniaki. Boczniaki a la flaczki. Mamy tutaj jeszcze trochę sparzonych opieniek, które zebraliśmy wczoraj. Nie wykorzystaliśmy wszystkich, więc jeszcze je pokroję i też dorzucimy do zupki. Co będziemy potrzebować? No to przede wszystkim boczniaki. Cebula, marchewka, pietruszka, które zaraz pokroję i zetrę. Przyprawy, sól, pieprz. Tutaj mam wywar z kości wieprzowych, a i wkroiłem, wdrobiłem tutaj mięso, które zostało mi z tych kości, plus marchewkę pokroiłem sobie w takie plastereczki, żeby nie marnować, żeby wykorzystać. Masełko, na masełku sobie podsmażymy warzywa w kociołku i grzyby. Doprawimy, wrzucimy to do gotowania, zalejemy wywarem. Zastosujemy gałkę muszkatołową, bo ktoś z Was tam w komentarzach mi doradzał, żeby dodać gałkę muszkatołową, bardzo dobrze to smakuje. Majeranek, no bo oczywiście do flaczków, no to majeranek jest niezbędny. Mam czosnek granulowany, bo nie mam zwykłego, więc taki zastosuję. Dobra, przystępujemy do działania. Cebulę sobie takie pióra kroję. Dobra, będę wrzucał sobie tu do miseczki z powrotem. Warunki polowe, ale jakże urokliwe. Myślę, że już ostatni raz w tym roku tutaj będziemy gotować, więc wykorzystujemy ostatnie piękne dni tej jesieni. Panie Dawidzie, czy złowiłeś pan jakąś rybę? No.
<laughs> A jakże mogłoby być inaczej? <laughs>
Mniam, mniam, mniam.
Tradycja musi zostać podtrzymana.
Mniam, mniam, mniam.
<laughs> Nie ma lekko.
O, tu sanepid by się przyczepił.
Do czego?
Widzę, że warunki pracy niespecjalne.
Polowe. Najlepsze.
Liście lecą z drzew, jak w piosenkach.
Liście lecą z drzew. <laughs>
Smutno. Tutaj
Właśnie, że wesoło. Pogoda bardzo ładna, dopisuje nam.
bakterie widzę.
Pochodziliśmy sobie po górkach.
Przynajmniej robisz coś wegańskiego.
No w sumie tak. Chociaż nie, bo wywar jest wieprzowy i mięsko z kości jest wrzucone, więc nie do końca.
Nie do końca, po prostu. <laughs>
Robaczki, te sprawy, tu wszystko lata, także... Ale dajemy radę. Dobra. Marchewę i pietruszkę sobie na tarku starkujemy. Jak nie macie tarka, to sobie to pokrójcie. Mamy dodatek jakichś igieł tutaj, sosny, bukowe liście. Nada to swoistego aromatu. Nie ma się co przejmować. Co nas nie zabije, to nas wzmocni. <laughs>
Zajebisty wywar grzybowy.
Kania z dzisiejszego spaceru znaleziona. <laughs> Bo ogólnie jak...
Nie ze spaceru, ja złowiłem kanię.
<laughs> Jebaniutki. <laughs> Ogólnie na drugie danie sobie zrobimy jeszcze, zostawiłem większe boczniaki do usmażenia. Znaleźliśmy kanię, więc sobie też usmażymy. Albo dodamy do zupy. <laughs> Gdzie mi tu z nią? <laughs> Co prawda ładna prezent. Nie, gdzie z tą ziemią? Dawid, oszalałeś.
Jakie dobre! Sasza mówić dobre!
Jak to pachnie, grzyby.
Latają grzybki. Czy ktoś tutaj ma jakiś halu coś tam?
<laughs>
Halu, halu. Jak to po polsku powiedzieć?
Halucynacja.
Właśnie. Hopsa, hopsa.
Gotowanie na zewnątrz ma swoje uroki. Można wszystko zrzucić z obierki, z warzyw na ziemię. Nie ma problemu. Te opieńki jeszcze sobie pokroję na drobniejsze paski. <laughs> Co za wariat. No weź mi z tą ziemią.
Kania też dobra.
<laughs> Kania bardzo dobra. Chciałem dodać do zupy, ale postulat był taki, żeby je usmażyć, więc pójdą na patelnię. Efekty specjalne, pirotechnika. <laughs> Kurwa, takich filmów to nikt nie robił. <laughs>
Podgrzewamy grzałę.
Nie stop mi obiektywu. Trochę igieł.
Marlenka napisała, haha, jest przeszkadzacz.
<laughs> Prima sort. Przeszkadzasz prima sort. Drugi niestety musiał już wrócić. <laughs> Także jest tylko dzisiaj jednoosobowy.
Tam.
Ale daje radę. No ale to rozpal ogień. <laughs>
Nie przesadzaj. To, że nie przeszkadzam, nie znaczy, że będę pomagał.
No weź, no. Dobra, grzybki mamy przygotowane. Zmieniam stanowisko i będziemy się brać za gotowanie. Gagatek nie rozpalił mi ognia, więc muszę się za to wziąć ja. Oczywiście. Jeszcze popsuł palnika. Rozgrzewamy nasz kociołek. Zaczniemy od podsmażenia cebuli i naszych warzyw. Wrzucam tak. Muszę zmienić pozycję. Wrzucam tak 1/3 kostki masła. Niech mi się roztapia. O, już jest widać gorąco, bo masełko od razu zaczęło upływać. Dobra, masełko nam się już tu ładnie roztapia. Czyli temperaturka się robi. Niach, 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 niach. Bardzo dobrze. Ja już sobie wrzucę cebulę, marchewkę i pietruszkę. Niech zaczynają mi się podsmażać. Od razu tak na dzień dobry doprawimy solą, pieprzem.
Dzisiaj dosyć mocno wieje. Może to być słychać na nagraniach. Mam nadzieję, że dobrze mnie słyszycie. No i dym z ogniska też szaleje. Ale jakoś damy radę. Najpierw zeszklimy troszkę cebulę z pietruszką i marchewką. Za chwilkę dodamy grzyby, żeby je podsmażyć. Dodam sobie troszkę czosnku granulowanego. Dym jest niesforny, a on mnie lubi i zawsze, kurde, idzie w tę stronę, gdzie ja jestem, żebym miał trudniej. Zaczyna pachnieć, aromaty zaczynają się uwalniać. Będzie dobrze. Nie wiem, czy słyszycie, ale to już dosyć mocno, ładnie skwierczy. Dobra, wrzucamy grzyby. A, pięknie. Boczniaki ładnie imitują nam flaki, bo mają taką podobną strukturę, jak są paski pokrojone. Dobra, i pozwolimy temu troszkę się podsmażyć, poddusić. A, już nabiera kształtów. Daję trochę gały muszkatołowej. Ponoć tak jest jeszcze lepiej. Dobra. Grzyby, cebulę, marchewkę, pietruszkę mamy podsmażoną. Zalewamy to bulionem pokrojoną marchewą i obranym mięskiem z kości.
Lokowanie produktów.
<laughs> Tak. Zapraszam po ten, tam można mi zapłacić, tu jest kieszonka otwarta. Dodajemy słuszną ilość majeranku. Zamieszamy, przykrywamy i zostawiamy do zagotowania. Przykrywamy i niech się gotuje. Tam się nam zupka z boczniaków gotuje, takie flaczki z boczniaka. A my tymczasem jeszcze zostawiłem, tak jak wspomniałem, tam zostawiłem takie większe boczniaki. Zrobimy sobie kotlety. Co, nic prostszego. Jajka. Do jajek dajemy trochę soli, trochę pieprzu. Rozbełtamy. Także mamy dzisiaj obiad boczniakowy. Jak macie mleko, dodajcie sobie trochę mleka, my już niestety nie mamy. A jesteśmy w Bieszczadach. W zasadzie dzisiaj wracamy do domu, więc wykorzystujemy już wszystko, co mamy. Nie będziemy więcej produktów kupować. Ja sobie dam troszeczkę wody, żeby mieć to rzadsze. A mówię, lepiej mleko. No i żeby mi wystarczyło na te boczniaki. Na patelni rozgrzała się oliwa z masłem.
I bierzemy się za panierowanie. Te boczniaki też sobie trochę opruszę pieprzem, żeby miały trochę smaku. Troszeczkę soli. I panierujemy tak jak zwykłego kotleta, czyli bach w jajo. Z jednej, z drugiej strony. Obcieka, buła tarta i na rozgrzany tłuszcz. I robimy tak z wszystkimi. Także też można jak najbardziej boczniaki wykorzystać do tego, tak jak i kanie. W sumie co tam jeszcze rydze słyszałem, że tak ludzie smażą, także jak najbardziej można to w ten sposób potraktować. Także dzisiaj za chwilę zobaczycie, jak będzie wyglądał efekt końcowy naszego dania dnia. Dani dnia w zasadzie, czyli zupa z boczniaka i kotlet z boczniaka. Yummy. Kto lubi, to lubi, niech łapkuje, lajkuje. Dajcie znać, czy robicie takie potrawy, czy lubicie grzybki, czy chodzicie na grzybki, czy uprawiacie boczniaki w domu, bo ja właśnie mam balot boczniaka w domu i będę go uprawiał. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Nagram Wam o tym oczywiście filmik, także nie martwcie się. Nagram, jak uprawiać, jak hodować boczniaka w domu. Dobra, ja się tymczasem z Wami żegnam, dokończę sobie smażyć i znowu powitam Was, jak już będziemy mieć gotowe jedzonko. Dozo. Zupka nam tu bąbeluje. Zaraz będzie gotowa. Kotlety mamy usmażone. Tutaj są sote, a tu w panierce. Także zaraz przygotowujemy wyżarę. Pietruszce nikt nie pomyślał.
To smutno.
Jak to pachnie, grzyby.
Koźlarz babka.
Było powiedzieć temu wędkarzowi, że zapraszamy, zupa z jadalnego muchomora. <laughs> Na pewno by się przełamał do jakichś ludzi.
Tak?
Co? Będzie zupka?
Grzyby jeszcze by mogło dojść.
Ale pachnie ładnie. Taki rosołek.
Co, twardowe?
Mhm.
No, pewnie jakby jeszcze z pół godziny.
Bo krótko się w sumie gotowało jak na zupę.
Wiem? Z pół godziny, no więcej jak pół godziny. Podsmażone to żeby najpierw.
A podsmażone te grzyby były wcześniej.
No właśnie.
Mhm.
Koleżance wysłałam, ona napisała, weź, ja taka głodna.
Ale smaczne. Ale smaczne. Smak taki słodkie flaki.
No bo to ma być, ale bo to zupa ala flaki, nie?
Ale słona.
Zajebista.
Trochę słone wyszło, no wywar chyba wyszedł taki słony.
Mhm. Zajebista.
Mocno.
Sycąca, rozgrzewająca.
Jesienna, nie?
Składników tyle, że masakra.
No też w sumie treściwa.
Intensywna bardzo. No.
Imbiru bym do niej dała.
Biru?
W sumie?
Mhm.
Można by.
Pasuje mi smak.
Boże, tu są wszystkie te grzyby?
Jak wszystkie.
Boczniaki, opienki
Bo jest taka słodkawa i taka, żeby była jeszcze
Boczniaki i opienki.
i...
ostra,
A, o kaniach w końcu zapomniałem.
żeby ostrości dodało. Mama
No to jest taka podstawowa forma, a w sumie eksperymentować można.
No.
Może być.
Rekomendacja.
Zajebista jest. Kiedy mi zrobisz taką zupkę?
Nigdy.
<laughs> No i się dowiedziałeś.
Pozamiatane. No i obejrzysz filmik, będziesz gotował z Rafałem. Na YouTubie.
Gotuj z Rafałem.
Gotuj z Rafałem.pl.
Gotuj z Rafałem. <laughs> Grzała gotuje.
Mhm.
PL. No i...
Ten ostatni posiłek.
Jutro wszyscy umrzemy.
Jutro się rozstaniemy na wieczny czas.
Boże.
<laughs> Dobra, zupka z muchomorka. Także jak przeżyję, to wrzucę filmik. Jak filmik się pojawi, to nie było muchomorów. A wy wiecie, co macie robić. Subskrybujcie, lajkujcie. Nara.
Niedobre.
Brzuch mnie zaczyna boleć.
<laughs>